Jarku, nie było cię w Krakowie, ale na pewno oglądałeś ten mecz, analizowałeś wydarzenia meczu z Wisłą Kraków. Jak to było przed telewizorem?
Na boisku przede wszystkim było widać doświadczenie i wyrachowanie Wisły Kraków. Praktycznie wykonała to, co miała wykonać w pierwszej połowie, a u nas pozytywów no na pewno gra Sebastiana Kowalczyka i Marcina Listkowskiego, gdzie naprawdę bardzo dużo biegali, bardzo byli ambitni. Zresztą cały zespół dużo biegał, ale coś nie poszło, no, więc ja nie jestem od tego, żeby to jakoś analizować, ale to są takie pozytywy i również rozpoczęcie tego meczu przez Matę Cincadze, który długo nie grał, to są też pozytywy tego meczu i raczej wolę się trzymać tych pozytywów niż zastanawiać się, co nie poszło tak. No ale jeśli chodzi o mnie, to zdecydowanie wolałbym być na murawie niż przed telewizorem.
Ja po meczu na gorąco pytałem między innymi Mateusza Matrasa i właśnie Kowala o to, czy to nie jest tak, że to jest dla nas dobra lekcja, to jest przechodząc z meczu z Wisłą Kraków na mecz z Lechią Gdańsk, że takie spotkanie może naprawdę wiele nauczyć i przyszłe występy tych chłopaków młodych, ale nie tylko, będą owocowały.
No na pewno, bo nie będzie dla nich już taki pierwszy mecz, który rozpoczną od początku. Kolejny aspekt też jest taki, że Marcin Listkowski i Dawid Kol, którzy już tych meczów trochę mają więcej, też będą już brali na siebie więcej odpowiedzialności i taki mecz z Wisłą też daje im do zrozumienia i do myślenia, że to już nie są tylko młodzi zawodnicy, którzy po prostu wchodzą i mają zrobić swoją pracę, ale to są też zawodnicy, którzy muszą na siebie wziąć odpowiedzialność za grę, za rozgrywanie tej piłki i także za to, żeby być kolektywem, więc to są pozytywy. Moim zdaniem Wisła Kraków w dobrej formie jest równie dobra jak Lechia Gdańsk, więc podejrzewam, że ten poziom może być podobny Lechii Gdańsk w niedzielę.
Z Lechią Gdańsk, która walczy cały czas o puchary, będzie ciężko, ale <laughs> nie składamy broni. Dwa spotkania do końca sezonu 16-17 i na pewno powalczymy o komplet punktów.
Oczywiście dla nas teoretycznie matematyczne, sorry, nie teoretycznie, ale matematyczne szanse są jeszcze na to, żeby zdobyć to szóste miejsce, więc będziemy o to walczyć. Dla nas też to jest duża motywacja. Będzie niezmiernie trudno w Gdańsku wygrać, ale poprzednie mecze pokazały, że chyba pomimo jednego meczu 2-0, gdzie przegrywaliśmy wszystkie mecze, albo były remisowe, albo przegrywaliśmy jedną bramką, a mecz tutaj z Lechem Gdańsk pokazał również, że potrafimy z nimi grać i wiemy, jak to zrobić, żeby wygrać. Więc nadzieje są jeszcze cały czas. Nie poddajemy się i będziemy walczyć do ostatniej minuty tego sezonu.